Jeśli nie chcesz, aby podczas rozmowy nastąpiła niezręczna cisza, zawsze pytaj o powód, a nie o przedmiot. W przeciwnym razie na pytanie typu czym się zajmujesz otrzymasz krótką i niesatysfakcjonującą odpowiedź, ale jeśli spytasz rozmówcę, dlaczego wybrał profesję pilota, księgowego czy nauczyciela, poznasz go znacznie lepiej. Jak tylko zacznie odpowiadać na to pytanie, po pewnym czasie dowiesz się, czym kieruje się w życiu i jakie są jego pasje i zainteresowania. Przykładowo, jeśli wspomni, że chciał zostać nauczycielem, ponieważ każdy w jego rodzinie pracował w tym zawodzie, oczywistym będzie, jak bardzo ceni sobie najbliższych. Aby zachęcić nowego znajomego do powiedzenia o sobie czegoś więcej, unikając przy tym zdawkowych odpowiedzi, też powinieneś podzielić się czymś nieco osobistym. Sekrety zbliżają. Oczywiście nie musi to być coś bardzo intymnego czy wstydliwego. Możesz na przykład wspomnieć, jak przez przypadek odkryłeś nową restaurację, albo opowiedzieć ciekawą historię z wakacji, zdrać kilka szczegółów projektu, nad którym zacząłeś ostatnio pracować, lub zdrać, co cię inspiruje. Niewykluczone, że twój rozmówca zrobi to samo. Natomiast gdy zejdzie na temat pogody czy ruchu drogowego, nie zastanawiaj się i od razu skieruj rozmowę na inny tor. Z tak oklepanych wątków nic nie wyniesiesz. Nie bój się wyglądać śmiesznie lub popełniać błędów. No chyba że jesteś w pracy i nie chcesz, żeby koleżeństwo czy przełożeni kwestionowali twoje umiejętności. W pozostałych przypadkach śmiej się do rozpuku ze słowa, które właśnie wymyśliłeś lub błędu, który popełniłeś. Dzięki temu staniesz się bardziej przystępny, a nawet wydasz się uroczy. Poza tym śmiech jest zaraźliwy. Kto by nie chciał mieć mocy choćby chwilowego uszczęśliwiania? Naucz się pytać nie z grzeczności, a z nieskrywanej ciekawości. Jeśli twój rozmówca zacznie mówić o zakupach, a ty za tym nie przepadasz, spróbuj skierować temat przykładowo na jedzenie. W tej galerii może być nieźle. Są tam jakieś restauracje? Swoją drogą, lubisz włoską kuchnię? Dzięki tej prostej sztuczce sprawisz, że konwersacja będzie interesująca dla was obojga. Nie udawaj, że zależy ci na czymś, czego nie lubisz. Tego nie da się nie zauważyć. Co więcej, będziesz sprawiał wrażenie osoby niegodnej zaufania. Pomóż rozmówcy, zadając nietypowe pytania. Możesz je wymyślić w drodze na spotkanie albo stworzyć listę, która sprawdzi się w każdej sytuacji. Jaką chciałbyś mieć supermoc? Albo gdzie byś się udał, gdyby wynaleziono teleportację? Te pytania wymagają rozbudowanych odpowiedzi, dzięki czemu mogą poprowadzić rozmowę w ciekawym kierunku. Poproś potencjalnych znajomych o radę. Każdy się w czymś specjalizuje. Jak tylko się dowiesz, w czym dana osoba jest dobra, możesz pozyskać bardzo przydatne informacje. Dzięki temu ludzie czują się kompetentni i zaczynają uważać się za twoich sprzymierzeńców. Staraj się zapamiętać jak najwięcej szczegółów cechujących twojego rozmówcę. Jeśli ktoś, kogo przed chwilą spotkałeś lub widziałeś tylko raz w życiu, pamięta twoje imię, od razu czujesz się dowartościowany. Zrób to samo. Zwróć się do interlokutora po imieniu i zapamiętaj nazwę jego firmy, uczelni, imiona najlepszych przyjaciół i domowych pupili. To jeden z najprostszych sposobów na wywarcie świetnego wrażenia.
Jeśli chcesz wzmocnić daną relację, spróbuj od czasu do czasu powiedzieć coś szeptem. Tak intymna forma komunikacji zbliża. Aby wzmocnić efekt, delikatnie pochyl się w stronę tej osoby, jakbyś chciał zdradzić jakiś sekret bez naruszania jej przestrzeni osobistej. Rozmówca instynktownie się pochyli, chcąc cię lepiej usłyszeć. Skomplementuj nowego znajomego, ale uważaj, żeby nie zabrzmiało to jak zbyt oczywiste pochlebstwo. Powiedz, jak bardzo cenisz pracę rozmówcy, obdarz niezobowiązującym komplementem albo pochwal aurę, jaką wokół siebie roztacza. Zawsze miło być w towarzystwie ludzi, którzy zarażają tak pozytywną energią. To dobry początek. Zachęć interlokutora, aby mógł się czymś poszczycić. Spytaj o ostatnie osiągnięcia, a potem okaż zaskoczenie. Wow, sam to zrobiłeś? Jak ci się to udało? Twój rozmówca nie będzie miał wyjścia i opowie o sobie. Dzięki temu oboje poczujecie się zrelaksowani, a atmosfera będzie przyjemna. Możesz również spróbować komplementów pośrednich. Powiedz rozmówcy, że wasz wspólny znajomy zauważył jego świetny styl. Wspomnij o czymś, na co towarzysz rozmowy ciężko zapracował. Zawsze miło usłyszeć pozytywne słowa. Gdy poznajesz kogoś nowego, unieś brwi. W ten sposób pokażesz, że jesteś otwarty na nowe znajomości. Nasz mózg rozpoznaje ten sygnał nawet z daleka i postrzega go jako zwiastun dobrego towarzysza rozmowy. Tylko nie patrz na kogoś zbyt długo, gdy bawisz się brwiami albo je marszczysz. To trochę niepokojące. Może być też tak, że interlokutor nie czuje się komfortowo w twoim towarzystwie. Jeśli chcesz to sprawdzić, spójrz na jego stopy. Jeśli są skierowane w bok, to znaczy, że chce jak najszybciej odejść. Może to robić świadomie lub podświadomie. To samo dotyczy próby zdystansowania się od ciebie w każdy możliwy sposób, nawet jeśli rozmówca robi jeden krok w tył. Jeśli krzyżuje ramiona na klatce piersiowej lub nogi albo wykonuje oba te gesty jednocześnie, zapewne czuje się niekomfortowo lub przyjmuje postawę defensywną, bo w czymś się z tobą nie zgadza. Z drugiej strony może to być jego ulubiona pozycja podczas siedzenia. Jeśli nie masz pewności, o co chodzi, po prostu spytaj, czy rozmówca czuje się dobrze. Czy osoba, z którą chcesz porozmawiać, buja się z boku na bok? O ile nie robi tego do rytmu ulubionej piosenki, to kolejna oznaka dyskomfortu, jaki powoduje przebywanie w twoim towarzystwie. Najprostszy sposób, by pomóc się jej zrelaksować, to powiedzieć, że nie będziesz mieć nic przeciwko, jeśli odejdzie. A jeżeli naprawdę chciałaby być gdziekolwiek indziej niż przy tobie, najpewniej przeprosi i się oddali. Jeśli nie będzie chodziło o żadną z tych opcji, to znak, że ktoś naprawdę cię lubi. I przy okazji atmosfera nieco się poluzuje. Teraz, gdy wiesz, że interlokutor naprawdę lubi z tobą rozmawiać, zadbaj o to, żeby nie wysyłać mu sprzecznych sygnałów. Stanie ze skrzyżowanymi kostkami pokazuje, że sam nie wierzysz w to, co mówisz. Jeśli trzymasz ręce w kieszeniach, to znaczy, że się denerwujesz i próbujesz coś ukryć. Raczej kiepski początek rozmowy. To samo dotyczy zakrywania ust, co wygląda, jakby dłoń pomagała ci ukryć pewne tajemnice, a nawet kłamstwa. Ironiczny lub wyraźnie wymuszony uśmiech jest nazbyt oczywistą próbą sprawienia, żeby ktoś poczuł się przy tobie komfortowo kosztem własnego samopoczucia.
To samo odnosi się do lustrzanego odbicia. Na pewno wiesz, że podświadomie kopiujesz gesty i zachowanie kogoś, kto ci się podoba, ale nie przesadzaj. Nie da się nie zauważyć, że celowo małpujesz każdy ruch rozmówcy, żeby się do ciebie przekonał. Jeśli masz w nawyku siedzenie przy stoliku i konwersowanie z wyciągniętą ręką ku rozmówcy, ten gest może zostać odebrany jako subtelna prośba o zaprzestanie mówienia. Dokucza ci lęk społeczny, który uniemożliwia ci poznawanie nowych ludzi? Istnieją pewne techniki, dzięki którym być może poczujesz się komfortowo w miejscach publicznych. Wyobraź sobie najgorszy możliwy scenariusz. Czy jeśli powiesz coś głupiego albo o czymś zapomnisz, zostaniesz wyśmiany lub ktoś w tej samej chwili odwróci się napięcie i cię opuści? Raczej nawet nie zauważy twojego błędu. Tak naprawdę wszystkie scenariusze porażek, które tworzą się w twojej głowie, są o wiele bardziej dramatyczne niż rzeczywistość. Weź pod uwagę najstraszniejsze rzeczy i znajdź na nie rozwiązania jeszcze przed rozpoczęciem rozmowy. Jeśli nie wiesz, jak ją zacząć, wystarczy zwykłe cześć. A jeśli boisz się, że nie będzie tematów do obgadania, sporządź listę rzeczy, którymi się pasjonujesz. Przynajmniej jedna z nich powinna ci pomóc.